Informacje do zadań dwadzieścia osiem trzydzieści. Pewna firma telekomunikacyjna proponuje użytkownikom telefonów komórkowych cztery taryfy A, B, C, D. Miesięczny rachunek telefoniczny jest sumą kwoty abonamentu i kosztów rozmów według podanych w tabeli stawek. I przeanalizujmy teraz szybko trzy taryfy A, B, C, D. W taryfie A, jak widzisz, abonament miesięczny jest najniższy, ale koszt połączenia za jedną minutę jest stosunkowo wysoki. I w kolejnych taryfach abonament jest większy, ale za to koszt za minutę jest niższy. I widzisz, tutaj masz ostatnią taryfę, abonament jest bardzo wysoki, sto dwadzieścia złotych, ale za to koszt za minutę jest niski. Zauważ, tutaj mamy koszt za minutę złoty dziesięć, a tutaj ten koszt za minutę jest naprawdę niski. Zadanie dwudzieste ósme za dwa punkty z egzaminu gimnazjalnego dwa tysiące jedenaście. Pan Kowalski wybrał taryfę C. W marcu otrzymał w promocji sto dwadzieścia bezpłatnych minut. Jaka jest wysokość miesięcznego rachunku telefonicznego, jeśli łączny czas połączeń wykonanych przez pana Kowalskiego w marcu wyniósł trzysta minut? Zapisz obliczenia. Pan Kowalski wybrał ofertę C, więc skupimy się na tej kolumnie. Zauważ, łączny czas połączeń wynosił u niego trzysta minut, ale otrzymał sto dwadzieścia minut w promocji. Więc od trzystu minut zabieramy sto dwadzieścia minut, gdyż za te minuty nie musi płacić. Musi zapłacić za całą resztę, czyli za sto osiemdziesiąt minut. Zapiszmy, jaka jest jeszcze cena za jedną minutę takiego połączenia. W jego przypadku jest to sześćdziesiąt groszy, czyli zero przecinek sześć złotego za minutę. Jak obliczymy całkowity koszt? Całkowity koszt jest to suma abonamentu, czyli osiemdziesiąt złotych oraz iloczyn minut razy cena za minutę, czyli sto osiemdziesiąt minut, a każda minuta kosztuje sześćdziesiąt groszy, czyli razy zero przecinek sześćdziesiąt. osiemdziesiąt złotych przepisujemy. Tutaj wykonujemy mnożenie liczb. Minuty oczywiście z minutami się skrócą. Wartość wyjdzie nam w złotówkach. Po wymnożeniu otrzymujemy sto osiem złotych. Dodajemy teraz wartość abonamentu do kosztów rozmów i otrzymujemy w efekcie sto osiemdziesiąt osiem złotych. Odpowiedź. Wysokość miesięcznego rachunku telefonicznego jest równa sto osiemdziesiąt osiem złotych. Zadanie dwudzieste dziewiąte za dwa punkty z egzaminu gimnazjalnego dwa tysiące jedenaście. Która z taryf C czy D jest korzystniejsza, jeżeli miesięczny czas połączeń jest nie mniejszy niż dwieście minut? Zapisz obliczenia.
Jak obliczamy koszt połączeń? Należy do abonamentu dodać koszt za ilość połączeń. Będziemy porównywać dwie taryfy C i D, a całkowity koszt jest to koszt abonamentu i koszt połączeń. Zatem wykonamy porównanie dla tych dwóch taryf C i D. Jaki jest abonament w taryfie C? Jest to osiemdziesiąt złotych. Skoro wykonaliśmy dwieście minut, więc trzeba pomnożyć dwieście minut razy zero przecinek sześćdziesiąt, czyli przez sześćdziesiąt groszy. Obliczymy stąd koszt połączeń. osiemdziesiąt przepisuję, czyli jest to nasz abonament, a tutaj minuty i minuty się skrócą. Jak wymnożę dwieście przez zero przecinek sześć, otrzymam sto dwadzieścia złotych. Zatem całkowity koszt połączeń w taryfie C wynosi dwieście złotych. Przejdźmy teraz do taryfy D. Abonament, jak widzisz, jest równy sto dwadzieścia złotych. Ilość wydzwonionych minut wynosi dwieście minut. Zatem należy pomnożyć dwieście minut razy zero przecinek czterdzieści, czyli przez koszt jednej minuty i wymnażamy. dwieście razy zero przecinek cztery. Minuty i minuty się skrócą, więc otrzymamy tutaj wartość w złotówkach, ale na początku przepisujemy sto dwadzieścia złotych, a tutaj wymnażamy liczby, otrzymujemy osiemdziesiąt złotych, razem dwieście złotych. Obydwie taryfy dają nam tę samą wartość dla dwustu minut, ale zauważ, ten czas może być równy dwieście minut, ale także nie mniejszy niż dwieście minut. Zatem po pierwsze, sprawdziliśmy już tutaj równość dla dwustu minut, teraz weźmiemy wartość nie mniejszą. Co znaczy wartość nie mniejsza? Czyli musimy wziąć większą ilość minut niż dwieście. Więc sprawdźmy sobie, jak będą wyglądały teraz koszty tych połączeń dla dwustu jeden minut. Czyli dodajemy do tych dwustu jeszcze jedną minutę. Robimy to samo co wcześniej. Porównujemy dwie taryfy C i D. Abonament w taryfie C jest taki sam, osiemdziesiąt złotych. Teraz weźmy nie dwieście, tylko dwieście jeden minut i pomnóżmy przez cenę jednej minuty, czyli zero przecinek sześć. osiemdziesiąt złotych przepisujemy. Tutaj minuty i minuty się skracają. dwieście jeden razy zero przecinek sześć otrzymujemy sto dwadzieścia przecinek sześć złotego. Dodajemy liczby i otrzymujemy wartość dwieście przecinek sześć złotego. Zróbmy podobne obliczenia dla taryfy D. Abonament wynosi sto dwadzieścia złotych. Teraz przejdźmy do kosztów połączeń. Mamy razy cena za minutę połączenia, to jest czterdzieści groszy. sto dwadzieścia przepisuję, minuty i minuty się skracają, wymnażam dwieście jeden przez zero przecinek cztery i otrzymuję osiemdziesiąt przecinek cztery złotego. Wystarczy jeszcze dodać nasze liczby i otrzymujemy dwieście przecinek cztery złotego.
Widzimy, że wraz ze wzrostem połączeń korzystniejsza staje się taryfa D. Udzielamy teraz odpowiedzi. Która z taryf C czy D jest korzystniejsza? Odpowiedź. Korzystniejsza jest taryfa D. Przejdźmy do zadania trzydziestego za dwa punkty z egzaminu gimnazjalnego dwa tysiące jedenaście. Ile pełnych minut połączeń można maksymalnie wykonać w ciągu miesiąca, aby rachunek telefoniczny w taryfie A był niższy niż w taryfie B? Zapisz obliczenia. W naszym zadaniu będziemy porównywać taryfę A i taryfę B. Zapiszmy przy pomocy wzoru funkcji taryfę A oraz taryfę B. Zauważ, jeśli nawet klient nie wydzwoni żadnej minuty, to na pewno zapłaci abonament, czyli dwadzieścia złotych. Tutaj w naszym wzorze Y stanowi koszt połączeń. Jak tworzymy koszt połączeń? Otóż bierzemy dwadzieścia złotych. Niezależnie od tego, czy coś wydzwonimy, czy nie wydzwonimy, to tę kwotę zawsze musimy zapłacić. Przez X tutaj oznaczyłem ilość minut. Jeżeli ktoś nie wydzwonił żadnej minuty, to tutaj zamiast x wstawiamy zero i ten element się wyzeruje, czyli nie mamy kosztów połączeń, tylko mamy koszt abonamentu. Ale jeżeli ktoś wydzwonił jedną minutę, to widzisz, zapłaci tutaj złoty dziesięć. jeden jeden razy jedną minutę, a więc ostatecznie koszt abonamentu plus koszty za jedną minutę. I oczywiście wraz ze wzrostem x-ów, czyli wraz ze wzrostem wydzwonionych minut, ta wartość będzie rosła. W podobny sposób przy pomocy wzoru funkcji zapiszemy zależność opisującą taryfę B. A więc mamy czterdzieści złotych abonamentu i zauważ, jeżeli x jest liczbą wydzwonionych minut, to ktoś mógłby w ogóle nie dzwonić, to wraz zapłaci czterdzieści złotych abonamentu, a koszty połączeń będą równe zero, ponieważ x, czyli ilość minut wydzwonionych, jest równa zero. zero razy jakaś liczba daje nam zero. Ale jeżeli już ktoś wydzwoni jedną minutę, zamiast x wstawimy jeden i już mamy zero przecinek siedemdziesiąt pięć złotego. Są to koszty za jedną minutę połączeń i oczywiście plus czterdzieści złotych za abonament. Są to bardzo dwa ważne zapisy. I teraz przejdźmy do ułożenia nierówności. Przeczytajmy jeszcze raz zadanie. Ile pełnych minut połączeń maksymalnie można wykonać w ciągu miesiąca, aby rachunek telefoniczny A był niższy niż B? Inaczej mówiąc, wartość A musi być mniejsza niż wartość B. Otrzymaliśmy nierówność. Rozwiązujemy ją, grupując x na lewo, a liczby na prawo. jeden, jeden x przepisujemy tutaj, zero przecinek siedemdziesiąt pięć x zmienia stronę, zmienia znak. Znak nierówności przepisujemy. czterdziestkę przepisujemy po prawej stronie, a dwadzieścia zmienia stronę, zmienia znak. Redukujemy x, odejmujemy od jeden przecinek jeden zero przecinek pięć, otrzymujemy zero przecinek trzydzieści pięć. Odejmujemy liczby, czyli dwadzieścia. Chcemy obliczyć x. Przeszkadza nam ten oto ułamek dziesiętny, więc dzielimy nierówność stronami przez zero przecinek trzydzieści pięć. Otrzymujemy x jest mniejszy dwadzieścia przez zero przecinek trzydzieści pięć. Proponuję teraz w mianowniku przesunąć przecinek o dwa miejsca w prawą stronę. Zatem w mianowniku otrzymamy trzydzieści pięć. W liczniku również przesuwamy przecinek o dwa miejsca w prawą stronę, otrzymamy dwa tysiące. Widzisz? Teraz wykonujemy dzielenie pisemne i otrzymujemy, że x są mniejsze od pięćdziesięciu siedmiu przecinek czternastu. Udzielamy odpowiedzi. Aby kwota rachunku w taryfie A była niższa niż w taryfie B, można maksymalnie wykonać pięćdziesiąt siedem pełnych połączeń.